29. odcinek podcastu Radiogram 5 najczęściej popełnianych błędów w podcastingu radiogram.pl informacje, ciekawostki i opinie na temat podcastingu przez 7 dni w tygodniu selekcjonują dla Ciebie najciekawsze wiadomości abyś otrzymał jak najwartościowszy materiał chcesz wiedzieć więcej? Zapraszam. W tym odcinku najczęściej popełniane błędy w podcastingu, RMF On, czyli jak nie słuchać podcastów, co słychać na froncie Apple i Spotify, jak wykorzystać YouTube do promocji swojego podcastu, podcast Jak to się robi oraz radiogram poleca. Zapraszam. Błędy w podcastingu. Każdy, kto zaczynał podcast, popełniał błędy. Nawet doświadczeni podcasterzy je popełniali i nadal popełniają. Błędów i pomyłek nie da się uniknąć. Część z nich powtarza się jednak tak często, że postanowiłem je zebrać w listę. Jest ona oczywiście moim osobistym spojrzeniem na, na te najczęściej popełniane błędy. Mam nadzieję, że pomoże ona choć kilku osobom ich uniknąć. I zacznę od pierwszego, chyba najważniejszego, przynajmniej według mnie, czyli braku strony podcastu. No, może ci się wydawać, że na początku, kiedy zaczynasz z podcastem, to nie potrzebujesz strony. Możesz uznać, że twój podcast ma przecież stronę na hostingu, no i to wystarczy. Tam są wszystkie odcinki, notatki i tak dalej, Poza tym, częstym tłumaczeniami są, że przecież dopiero zaczynam, nie wiem, czy mój pomysł uchwyci, nie wiem, czy podcasting jest dla mnie, a strona to jest dodatkowy problem. Tak często można wytłumaczyć brak strony internetowej. Ale brak strony podcastu może mieć wpływ na kilka ważnych spraw. A najważniejszą z nich jest to nazwijmy to punkt dystrybucji. Twoja strona internetowa będzie miejscem, gdzie będziesz odsyłał swoich słuchaczy. Tam będą mogli znaleźć informacje o odcinkach, notatki. Jak się z Tobą skontaktować, oraz resztę Twoich odcinków i ewentualnie artykuły, jeśli będziesz je publikował. Strona na hostingu Twojego podcastu nie da Ci tyle możliwości rozbudowy czy też modyfikacji, co własna strona. Zazwyczaj możliwości edycji wyglądu, jak i treści są na takiej stronie hostingu bardzo mocno ograniczone, a wręcz czasami żadne. Co ważniejsze, hostingi można zmieniać. I choć zdarza się to rzadko, to jednak się zdarza. Z różnych co prawda powodów, ale o tym może w jakimś innym odcinku. No i załóżmy, że musisz zmienić hosting. No i co wtedy? Te wszystkie linki z Google, z mediów społecznościowych przestaną działać. Będzie to, spory, będzie to miało spory wpływ na możliwość znalezienia Twojego podcastu. A jeśli nie wiesz, jak zabrać się za stworzenie strony, rozwiązaniem mogą być serwisy typu Wix czy Squarespace. Dzięki wizualnym edytorom edycja strony jest banalnie prosta, prawie tak jak układanie klocków Lego. Możesz też oczywiście popytać znajomych. Na pewno znajdzie się ktoś, kto potrafi zrobić stronę, czy to na WordPressie, czy wykorzystując jakikolwiek inny system CMS. Równie ważnym powodem, dlaczego powinieneś mieć stronę podcastu, jest Google. I nie jest to tylko kwestia wyników wyszukiwania. Google uruchomiło Google Podcast, to na pewno wiesz. Jeśli chcesz tam być, a uwierz mi, że chcesz, no to musisz mieć stronę. Bo Google Podcast wymaga strony internetowej. Działa to na zasadzie dwutorowej. Aby Twój podcast był widoczny. Twój RSS musi wskazywać linka do twojej strony www, a twoja strona musi w drugą kierunku wskazywać na adres RSS podcastu. To są dwa z kilku podstawowych wymagań, jeśli twój podcast ma się znaleźć w Google Podcast. Brak pewności. To o czym wspominałem na samym początku, czy podcasting jest dla ciebie, lub sprawdzanie pomysłu. Jest pewnym wytłumaczeniem dla braku strony. No, ja to rozumiem. Ale pamiętaj, że po kilku czy też kilkunastu odcinkach, kiedy zdecydujesz się w końcu ją zrobić, będziesz miał bardzo dużo pracy. Będziesz musiał nadrobić zaległości w przygotowaniu strony, wpisów, odcinków, notatek, grafik, SEO, linków itd. Tak tak to naprawdę, naprawdę sporo pracy. I podsumowując ten pierwszy błąd. Im wcześniej masz stronę podcastu, tym lepiej. A najlepiej, jeśli masz ją od początku. Twoja własna strona to miejsce, gdzie będziesz miał, gdzie będziesz odsyłał swoich słuchaczy. Sam będziesz miał wpływ, co się ma na niej znaleźć. To będzie twój punkt dystrybucji podcastu. Następnym takim częstym popełnianym błędem to jest zgłaszanie podcastu do katalogów poprzez Hosting. I nie uwierzysz, jak wielu podcasterów popełnia ten błąd. E, wiem, że jest to wygodne i ładnie brzmi w reklamach hostingu. E, coś w rodzaju dystrybucja do katalogów jednym kliknięciem. Brzmi zachęcająco, oczywiście, ale większość z początkujących nie wie, z czym to się wiąże. E, kiedy hosting zgłasza w Twoim imieniu Twój podcast, do Spotify, Google Podcast, czy też Apple Podcast, otrzymuje praktycznie pełną kontrolę nad Twoim podcastem. Jeśli będziesz chciał zmienić później hosting lub wycofać podcast z danej platformy, będziesz musiał polegać na hostingu. Wszystko będzie wymagało kontaktu z działem wsparcia. Zajmuje to czas, a w przypadku niektórych serwisów no, również sporo nerwów. Jeśli samodzielnie będziesz natomiast zgłaszał swój RSS a, do katalogów, w przypadku zmiany hostingu, a co za tym idzie zmiany RSS-a, będziesz mógł to zrobić samodzielnie i bez czekania na hosting. Naprawdę ułatwia to bardzo sprawę. A podsumowując, można powiedzieć, że Twój podcast oprócz audio to RSS. Ty powinieneś mieć kontrolę nad tym, gdzie i kiedy jest zgłaszane, a nie Twój hosting. Kolejnym częstym błędem, który się pojawia, jest brak notatek do odcinków. No i dlaczego notatki są tak często pomijane? To pytanie zawsze zadaję sobie, kiedy napotykam jakiś odcinek, gdzie jest praktycznie tylko tytuł, nic poza tym. Notatki są potrzebne z kilku powodów. Po pierwsze, zanim słuchacz pobierze odcinek, może sprawdzić, czego się spodziewać po tym odcinku. A Ty możesz to wykorzystać, aby zaciekawić lub też wypromować właśnie ten odcinek. Dobrze napisana notatka powinna zachęcić do słuchania. Powinna też skierować do strony Twojego podcastu i profili społecznościowych. Drugim powodem, dlaczego notatki są potrzebne, jest wyszukiwanie i odnajdywanie odcinków. Czy nie zdarzyło Ci się szukać odcinka, który kiedyś słuchałeś, ale nie pamiętasz ani numeru, ani tytułu? Znając temat, który był poruszany, nawet tak ogólnie, czy nawet znając jakieś słowo- klucz, możesz wykorzystać opcję przeszukiwania podcastów. Praktycznie każda aplikacja coś takiego umożliwia. Słowo- klucz, czy też temat, czy nazwisko gościa mogą być właśnie pomocne w odnalezieniu danego odcinka w Twojej aplikacji. No i chyba najważniejsze wujek Google. Notatki są indeksowane przez Google Podcast. Tak jak wcześniej wspominałem, pomoże to lepiej odnaleźć swój, Twój podcast. Szczególnie, że Google zaczęło wprowadzać podcasty do wyników wyszukiwania na swojej wyszukiwarce. Wyniki będą dodawane nie tylko na podstawie audio, ale również notatek. Tak samo ważne są notatki do odcinków na stronie podcastu, czyli masz już swoją stronę, i tam również powinieneś wrzucać te notatki do takiego odcinka. I nieważne, czy będzie to transkrypcja, czy przygotowany specjalnie wpis do odcinka, Google na pewno to wykorzysta. I tak podsumowując, ten punkt daje się znaleźć dzięki właśnie notatkom do odcinka. I pomóż swoim słuchaczom przeszukiwać swój podcast. Samo nagranie audio to jednak nie wszystko. Kolejnym takim punktem, jeśli chodzi o pomyłki, które według mnie jest dość ważne, jest słabej jakości dźwięk. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze i odnosi się to również do podcastingu. Pierwsze kilka minut, a często nawet mniej, ma olbrzymie znaczenie. Szczególnie jeśli na twój podcast trafi ktoś, kto go jeszcze nie słuchał albo kto go kompletnie nie zna. Twoją wizytówką będzie nie tylko temat czy gość, którego zaprosisz. Dźwięk również ma niebagatelne znaczenie. Złej jakości audio można porównać do mm, oglądania filmu w niskiej rozdzielczości na dużym ekranie lub czytaniu książki, która została wcześniej zalana i druk się rozmywa. Nawet najlepszy film będzie ciężko obejrzeć. A najlepsza książka będzie ciężka do przeczytania. Nawet twoi najwierniejsi słuchacze w końcu się zmęczą słabą jakością dźwięku. Szczególnie, że jakość podcastów ciągle rośnie. I nie wystarczy już dźwięk z mikrofonu wbudowanego w laptopa czy zwykłych słuchawek z mikrofonem. Pamiętasz, co wspomniałem we wcześniejszym punkcie? Google indeksuje podcast również na podstawie audio. Dla własnych potrzeb tworzą na podstawie dźwięku transkrypcję, którą wykorzystują do indeksowania. Jeśli dźwięk Twojego podcastu będzie słabej jakości, to raczej im to nie pomoże. No i jeszcze jedno: proszę Cię, nie miej podejścia, że naprawię to w edycji. Jeśli nagrywasz, to staraj się nagrywać dźwięk w najlepszej możliwej jakości postprodukcji nie da się pewnych rzeczy poprawić, albo inaczej, w postprodukcji da się pewne rzeczy poprawić, lecz nie naprawić. Myśl o edycji bardziej jako o doszlifowaniu materiału. Zaoszczędzisz sobie czas, a słuchaczom niemiłe wrażenia. No i mała podpowiedź. Zanim opublikujesz nagranie, najpierw je przesłuchaj najlepiej na zwykłych słuchawkach. Pamiętasz wstęp? Pomyłki zawsze się zdarzają. I aby podsumować ten punkt, jeszcze raz: zadbaj o jakość dźwięku. To twoja wizytówka, a zestaw do podcastowania nie musi być wcale drogi. Bardzo duży wpływ na jakość dźwięku ma również miejsce, gdzie nagrywasz. Hałasy w tle, czy dźwięk odbijający się od pustych ścian, na pewno nie pomaga. I kolejny punkt. Kolejny punkt, który mnie naprawdę dobija czasami, jest to brak kanału RSS. I w pierwszym momencie możesz pomyśleć, jak to podcast bez RSS. Przecież podcast nie może istnieć bez niego. Otóż może, a, a przynajmniej tak twierdzą niektórzy. Pomijmy na chwilę różne definicje, co to jest podcast, i nie bierzmy pod uwagę tego, że wszystkie wspominają RSS. Jako wymagany element podcastu. Zapomnijmy o tym na moment. Cały czas spotykam się z sytuacjami, kiedy autorzy nazywają swoje produkcje, no audio, podcastami, choć nie mają właśnie tego RSS-a. No i nikt tego w sumie nie broni. Można nazwać film na YouTubie czy radio internetowe podcastem. Twoja produkcja, twoje zasady. Ale najprostszym porównaniem takiej sytuacji jest wymaganie, żeby wszyscy nazywali Twój rower samochodem. Lub odwrotnie samochód rowerem. Dodanie słowa podcast do nazwy nie czyni go podcastem. Nie wspominam o tym, aby się tam czepiać szczegółów czy definicji itd. Najprościej rzecz ujmując: bez RSS nie będziesz tam, gdzie są wszystkie podcasty czyli w katalogach a dzięki temu w aplikacjach do słuchania podcastów. RSS jest wymagany przy dodawaniu podcastu do Apple Podcast, którego katalog wykorzystują aplikacje do podcastów, jest wymagany do Spotify, jest wymagany przy Google Podcast i wymagane są przez inne katalogi, na przykład Stitchera. Dopiero kiedy tam dodasz podcast, będzie on ogólnie dostępny dla słuchaczy podcastu. I dzięki temu będziesz spełniał następny ważny element definicji podcastu. Będzie go można pobrać jako plik i odsłuchać offline. Posiadanie RSS umożliwi również informowanie twoich słuchaczy i subskrybentów o nowych odcinkach, bo właśnie głównie do tego służy RSS. I podsumowując, rzeczownik podcast w nazwie nie czyni podcastu RSS jest do tego nieodzowny. No i właśnie to było te pięć najczęstszych błędów, które według mnie są popełniane w podcastingu. Oczywiście te błędy, które wymieniłem, nie są wszystkimi. Zdarzają się jednak na tyle często, że ich znajomość powinna ułatwić tobie lub też Twojemu znajomemu, który chce nagrywać podcast, ominięcie tych pułapek. I na pewno pomoże to Twojemu lub jego podcastowi. RMF uruchomił własną platformę do słuchania podcastów, głównie w swojej produkcji. Nazywa się to RMF on. Jak można przy...